Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jesteśmy na przedpremierowym pokazie Sługi Wojny. Jest ze mną odtwórczyni jednej z głównych ról. E, powiedz mi, jaką... Maria Kania oczywiście.
Dzień dobry.
<laughs> E, powiedz mi, jaką postacią jesteś? Dobrą, złą?
Dobrą. Marta jest po prostu dobrą policjantką, początkującą, która stara się odnaleźć w świecie policji, czyli głównie w męskim świecie.
Trudno było.
E, trudno, musi dużo udowadniać, mm, musi cały czas walczyć o swoje, ale wydaje mi się, że jej się to udaje.
No bo rzeczywiście policja to taki świat zdominowany głównie przez mężczyzn. E, również na ekranie też trzeba było się przebijać e, w pracy.
Nie, nie, zdecydowanie nie. Był czas na mnie i był czas na Piotrka, także dzieliliśmy się porówno.
To twoja jedna z większych ról.
Mhm.
E, miałaś na początku... Jak wyglądała twoja pierwsza scena? Był strach?
Pierwsza, a pierwsza scena była we Wrocławiu, o, pobudka o trzeciej w nocy, więc no na pewno było trochę adrenaliny, ale też to był taki początek, więc taka adrenalina, która później trzymała przez, tam na, na początku była, a później coraz bardziej się wyluzowywała. Mam nadzieję, że tak było. I dobrze wspominam. We Wrocławiu, w super mieście, także dobry początek.
Czy były obawy, że sobie nie poradzisz, że co będzie, jak nie wyjdzie tak, jak chciałaś?
No, na szczęście możemy robić powtórki i duble, także korzystaliśmy też z tego, jak wszyscy, nie tylko ja, ale na pewno jest taki stres i może czasami jakieś takie ciśnienie, czy na pewno wszystko dobrze wyjdzie, czy sprostam, czy ta rola będzie taka, jak ja sobie ją wyobraziłam, czy ta Marta będzie taka właśnie, jaką chciałabym, żeby widz ją poznał. Ale w pewnym momencie po prostu trzeba to odrzucić i nie myśleć o tym, bo to za bardzo dekoncentruje w pracy i po prostu skupić się na robocie i robić to najlepiej, jak się potrafi.
Czy chciałaś właśnie, żeby widz cię polubił, czy po prostu starałaś się być postacią w danym miejscu, w danym czasie?
Nie zastanawiałam się nad tym w ogóle, żeby widz mnie lubił. Chciałabym być, chciałabym, chciałabym, żeby po prostu Marta była dobrą policjantką, żeby była fajną dziewczyną, żeby nie była taka oczywista, żeby ta relacja z Samborem też nie była oczywista.
Czyli Piotrem Stramowskim.
Tak, czyli z Piotrkiem Stramowskim. I mam nadzieję, że tak właśnie ta rola zostanie odczytana.
A powiedz mi, czy wydarzyła się jakaś taka nieoczekiwana sytuacja? Coś się wydarzyło niespodziewanego w trakcie zdjęć?
Nie, raczej nic się takiego nie działo.
Um, a coś o filmie. Co możesz powiedzieć e, tak w skrócie? O czym jest?
Zostaje zamordowany profesor Marek Abramski, specjalista od przeszczepów. Tam pojawia się Sambor, w tej roli właśnie Piotr Stramowski. I to śledztwo zostaje mu przydzielona Marta, czyli, czyli ja.
Maria Kania?
Maria Kania, dokładnie, tak. <laughs> I tam zaczyna się całe śledztwo, pojawiają się kolejne trupy i my musimy po prostu to, tę zagadkę rozwiązać.
Czyli dużo trupów, dużo akcji.
Dużo akcji przede wszystkim.
E,
Dużo akcji. Myślę, że bardzo dobrej akcji.
czyli mocne kino.
Tak, zdecydowanie.
A czy coś subtelnego?
O, będzie też sporo subtelnego. Relacja Marty i Sambora jest trudna, ale jest, myślę, subtelna czasami. Zdarza się, że taka jest. <laughs>
Hmm, to jestem bardzo ciekawa.
To, to zapraszam do kin, więcej nie powiem.
Jak daleko to zajdzie?
To proszę iść zobaczyć film.
No właśnie, jakbyś mogła zareklamować w jakiś sposób.
Uważam, że to bardzo dobre kino akcji, którego jest bardzo mało teraz w Polsce. W związku z tym serdecznie Państwa zapraszam na ten film, żeby mieć trochę adrenaliny poczuć i zobaczyć bardzo ciekawy duet policyjny, a także to, że po dwóch stronach barykady są dwie bardzo silne kobiety, co się rzadko zdarza.
No właśnie, chciałam cię zapytać, kino akcji. Dużo biegałaś? Były sytuacje takie, gdzie musiałaś biegać na krawędzi dachu lub coś niebezpiecznego?
To był Piotr. To Piotr na krawędzi dachu. Zresztą widziałam, jak to robi, jest niesamowity, że się nie bał, a my głównie z Karoliną miałyśmy sceny bójki. Tak, było świetnie, naprawdę. Mieliśmy dużo przygotowań, z prób z kaskaderami, bardzo, bardzo dobry i intensywny czas.
E, a miałaś dublerkę?
E, tak, była dublerka w pewnym momencie, ale większość scen robiłam sama z Karoliną, także
Jaki to był moment?
jeżeli widz się nie zorientuje, to, <laughs> to lepiej, żeby tak właśnie było.
Dyskretny.
Nie, dyskretnie nie. Właśnie dublerkę, jeżeli mówimy o kaskaderce, to tam była w takim jednym momencie.
A, a inne?
Cała ja.
Cała ty. Będziemy dokładnie oglądać. Dziękuję serdecznie.